Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem. Na pierwszy dzień marca Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Łukasza, dziesiąty rozdział, wersety dwadzieścia osiem do trzydzieści jeden. Piotr powiedział do Jezusa: oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jezus odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci lub pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w tym czasie, domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Lecz wielu pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi. Moi drodzy, przepiękny fragment na czasy, jakie przeżywamy. Otóż Jezus składa Piotrowi konkretną obietnicę. Piotrowi, ale nie tylko jemu, swoim uczniom, a więc również nam. Moi drodzy, w czasach, kiedy gdzieś w naszych sercach pojawia się lęk, kiedy być może no, gaśnie w nas nadzieja, warto przypomnieć sobie, że Jezus jest dobry. Ojciec nasz, który jest w niebie, jest najlepszym Ojcem i On składa nam konkretne obietnice. Kiedy czytamy Słowo Boże, bardzo konkretnie mówi o tym, że będzie troszczył się i o nasze ubranie, i o nasze jedzenie. Nawet włosy na głowie naszej są policzone. On nie pozwoli nas skrzywdzić, a nawet jeśli doświadczymy trudności, jeśli Mu zaufamy, wyjdziemy z tego obronną ręką. A najważniejsze w tym wszystkim jest to, że nie ominie nas nagroda wieczna. Chciejmy więc wpatrywać się w tę obietnicę, wczytujmy się w nie, wsłuchujmy się w nie, po to, aby rozpalić w naszych sercach na nowo nadzieję. Bóg składa również wiele konkretnych obietnic w różnych objawieniach prywatnych, które dotyczą e, tych, którzy Mu ufają, które dotyczą także naszej ojczyzny i jej bezpieczeństwa. Bóg jest wierny. Odpowiedzmy na Jego wierność naszą wiernością. A więc ufajmy Mu, kochajmy Go, módlmy się najlepiej jak potrafimy i nie traćmy nadziei. On w swojej łaskawości naprawdę zatroszczy się o nas. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.